Był piękny majowy poranek. Świnka Peppa nie mogła się doczekać, bo dzisiaj właśnie chciała robić ciasteczka, bardzo pyszne ciasteczka. I dzisiaj, moi kochani, zrobimy sobie ciasteczka. Pokażę wam, jak zrobić ciasteczka, przepis świnki Peppy. A więc muszę zadzwonić pierwsze po strażaka Sama, bo dzisiaj ze strażaczkiem będziemy robić piec ciasteczka i wam pokażę, jak się piecze takie ciasteczka. Co wy na to? Czekajcie, dzwonię. Dryn, dryn, dryn. Dryn, dryn, dryn. Halo? Czy to ty, strażaku? Ależ tak, to ja. Pamiętasz, że dzisiaj mieliśmy robić ciasteczka? A no tak, rzeczywiście. Już przychodzę do ciebie. No dobrze, strażaku, to ja czekam na ciebie w takim razie. Widzicie? Ale strażak sam jest zapominalski. Zaraz tu będzie. Dajcie mi chwileczkę. No, już jestem, świnko Peppo. Przepraszam, czasami w natłoku wszystkich rzeczy, które mam zrobić, no, zdarza mi się zapomnieć. O, nic nie szkodzi, strażaku. Tak to bywa czasami. Grunt, że nasi widzowie, którzy tutaj teraz nas oglądają, lubią cię i zaczekają na ciebie, prawda? No jasne, że tak. No dobrze, to co? Jakie ciasteczka dzisiaj będziemy robić? Bardzo, bardzo pyszne. Sami zaraz zobaczycie. Najpierw musimy przygotować rzeczy. Musimy wziąć taką deseczkę do krojenia. To jest ważne. Zaraz ją ustawimy. Świnko Peppo, czy ta deska nie jest czasem za duża? No, tak mi się wydaje. Nie, no jest sam raz moim zdaniem. Nie martwcie się. Będzie wszystko jak znalazł. Jak już mamy deseczkę, to powinniśmy teraz wziąć andruty. O właśnie, oto i one. Odsuńmy się może. Dobrze, odejdźmy troszkę na bok. Uważaj, strażaku. No dobrze, jestem tutaj. Teraz kładziemy, może kamerkę troszkę. O, pięknie. Teraz kładziemy te andruty tutaj. Widzicie? Mamy już andruty, to teraz trzeba je pokroić na mniejsze części. Teraz biorę do ręki nóż, ale pamiętajcie, że nożem mogą się bawić tylko dorośli, a nie dzieci, więc uważajcie. Mamy tutaj, będziemy kroić tego andrucika.
O właśnie, jest już pokrojony. Proszę bardzo. I teraz na pionowe, mniejsze części. Uważaj, strażaku, rób to dokładnie. Dobrze, świnko Peppo. Zaraz to pokroimy. Musisz być bardzo ostrożny i uważać, bo nóż jest bardzo niebezpieczny. Także musisz mieć odpowiednie do tego papiery. Nie martw się, świnko Peppo, ja mam doktorat z krojenia i posługiwania się nożem, więc wszystko jest pod kontrolą. No dobrze, na razie tyle ukroimy tych andrucików, to odłóżmy na bok. Dobrze, świnko, już odkładam. Dobrze. To teraz musimy wziąć inny nożyk, taki troszkę mniejszy. Wiesz o tym? Wiecie, moi kochani? Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Teraz będziemy smarować te nasze ciasteczka. Odłóżmy je na bok. Dobrze? No dobra. To mamy ciasteczka. Musimy teraz każde to ciasteczko pokroić. Te nasze andruciki i posmarować. Mamy tutaj jeden, mamy nożyk, mamy tutaj taką oto czekoladową specjalność. Świnko Peppo, zrobisz to dokładnie na pewno. Proszę bardzo. Jeju, świnko Peppo, jakie mamy ciasteczko. Wow! Pycha! Na pewno wszyscy się ucieszą z takiego ciasteczka. To weźmy kolejne. Posmarujmy tymże jakże zacnym wywarem. Ale pyszne! Każdy lubi nutellę, prawda? Pyszna nutella. I robimy ciasteczko. Mamy już dwa ciasteczka z nutelli. Świnko Peppo, ty to potrafisz robić ciasteczka. Jesteś niezastąpiona. Cieszę się, że mogę ci w tym pomóc. To jest bardzo, bardzo fajne. O, i przykrywamy i mamy już trzecie ciasteczko. Super! No i jak uważacie? To jest bardzo pyszne. Pycha, pycha. No dobrze, to weźmy kolejne ciasteczka. Proszę bardzo, tutaj są i posmarujemy, prawda? Proszę bardzo. I smarujemy tutaj nutellą. O, tu będzie troszkę więcej. I cyk. I mamy kolejne ciasteczko. Jejku, świnko Peppo, my to się najemy pewnie, prawda? Mamy kolejne. I przykrywamy.
Ale dużo, za chwilkę te ciasteczka będą większe ode mnie, powiedział strażak sam. Nie martw się, strażaku, na pewno szybko je zjemy. Dobrze, teraz weźmiemy też znowu troszkę nutelli, no i będziemy tutaj smarować. Proszę bardzo. Oj, połamało się ciasteczko. Ale to nic nie szkodzi, bo je zaraz tu zasklepimy, proszę. Oto całe ciasteczko, jakie mamy. I proszę bardzo, no, tak to wygląda, moi kochani. I co ty na to, strażaku? Jak ci się podoba mój przepis? Jest bardzo pyszny, świnko. Ciasteczka są pycha, mniam, mniam. Przysuńmy je tu może. To jest nasz cały przepis ciasteczkowy. Świnko Peppo, jesteś bardzo dobrą kucharką. Ale to też nie moja zasługa, ale i również twoja. Cieszę się, że mogliśmy zrobić ten przepis. Pa, pa!